Jesteśmy na Giewoncie.
Halo. Ej no, jadę! Ej!
No co robi? Czy pana odśnieżyło mnie?
O kurde!
Odjechała.
Co, nie mam tysiąca wyświetleń i gram na filmie.
Ostro.
Ja się odwracam, Marysia leży.
Podnieś rękę do góry.
Padaj!
Dzięki.
Drifta zrobiliśmy.
Afryka!
Ja
Co się robi?
Już tak głęboko? Ja myślałem, że oni jadą. A ten! Chodź
Dobra.
Dobry.
Biwer.
Nie.
Nie.
Trzy, cztery. Dzień dobry! We love you!
O, Boże. Nie, to właśnie.
No ej, Jachu! Co ty robisz?
Może być taka?
Formujemy kulki. Ja już zacznę formować kulę. Jak najwięcej kłębki.
Tutaj ozdobki. Okej, tak.
Dzięki.
Ej, to ja ci pomagam.
Na pewno? No właśnie mówiłam.
Spokojnie.
No bo będzie. Co?
Cała grupa, która nalega, żebyśmy wracali.
A no wiadomo. Dekiel jeden.
Teraz zaczyna.
Oczywiście kto oderwał?
To.
To ja stamtąd.
Ja. Czekaj, Nikol, Kuba, Mariusz.
Kolejna tura bitwy. Nie, nie rzucaj mi tak.
Właśnie Tomek. Ej.
Mikołaj się ze serduszkiem swoim nie rozstaje.
Jakie masz serduszko?
Liczysz, że dostaniesz? Chyba nie.
Nie, ale trochę czerwone się zrobiło.
Mikołaj do Poznania dla mamy zawiezie.
Chyba.
Nie, nie.
No. Ktoś tu...
No.
To się skończy źle.
Zostaw mnie!
Zobacz, co się dzieje.
Oła!
Ała!
Emrika! Ej, Emrika,
Dobra. Jedziesz?
Jadę.
Ja cię mogę popchnąć.
Co gracie?
Y, Dragon Age'a.
Człowieka.
Krzysiu jest grzybkiem.
Skończona? O, i świeci się.
Niech pani nas zostawi w spokoju. Niech pani nas zostawi w spokoju.
Ta, mama, no.
I na kręgle, więc jest tak fajnie.
Nie, kręgli nie będzie.
Dobra, są kręgle.
Nie będzie!
Więc jest tak fajnie i tam jest kawiarnia i jak ktoś się nie kąpie, może sobie spokojnie.
Na, na do, do, do... O, Ewrikę.
No tak, pociąg to wiesz, nie
Jest ten pociąg do dziewiątej.
Wszystkie dozwolone. No jest! No jest zielone było.
Dziewczyny.
Ani słabo. Ej, ja nie tak, że aż mi plecy.
Było.
Dobrze. Fajne są te... No, nie, bo jest podgrzewany basen.
Aha, i to paruje dlatego.
Ja idę na kolejną zjeżdżalnię.
A pan czemu? sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset kilogramów.
Tak. No więc pamiętaj, drożdże. Dalej.
Wzrost metr osiemdziesiąt cztery.
Dobrze. Jak się kula?
Już jeszcze Marysia.
Proszę teraz gdzie
Czyli na zakupy.
A po obiedzie co robimy? Idziemy na krótko. Proszę pana, co obiedzie robimy? Proszę pana, co po obiedzie robimy?
Na siebie czy na nich?
Przestań. Czemu ze mną nie tańczyłeś? No chciałem z tobą... Nie ma wolnej ręki.
Hello!
Gdzie idziemy?
Do Krupówka.
Krupówki.
Jesteśmy na ulicy.
Jakiej?
On, on widział, widział, widziałeś? Nie? Mia
Dzień dobry, proszę pana.
Wylądujesz w śniegu. Pana, dobra, bo będzie na mnie.
Hello! To policja jedzie.
Hello, Baby!
Nic się nie zmieniliśmy, przykro mi nara.
No najmniej jest dobry Ja tu chyba nawet nie ma tego tylko.
Wstajemy.
Ogólnie.
Siema.
Pomachać trzeba.
To każdego obgaduje.
Co ja?
Teraz pana, no i teraz...
No, wygląda.
No i znowu teraz mnie obgaduje.
To było nie no, bo tak się przytulił do mnie.
Dobry. Wracamy do domu nareszcie.
Witam. Pana, niech pan spojrzy. Hamburgery.
Tyle od pana.
Gdzie na
piętnaście, piętnaście, trzydzieści. A pomyślałam, że będzie koniec. Rurę ma. Patrycja! Jest to piękna.
Idziemy. Miałam żelazkę, ale sobie poszła do... I ten. I my umiemy rapować. Trzeba zbierać banany, tak jak my. Dziękuję.
Co tam masz?
Cześć. Ja nie wiem, Czemu nie możesz?
Głosował.
Na co? Obama, wiesz, że cię lubię?
Dawid Zdębca. Drugie miejsce zajęło trio. Proszę bardzo. Marysia. To jeszcze? Ewa, tak.
I prawie Moje ciarki.
I Oliwia. I na trzecim miejscu Zosia. Brawo dla Zosi. Dziękuję. Bartek, zapraszamy. Tutaj zapraszamy. Stańcie koło.
No, drugie miejsce Marysia Majchrzak, Ewa Rakowska i Oliwia Kulza. Kulza. Super. Kurtka najładniejsza.
Nowa.
Zdjęcie.
Jeszcze chwila i...
I pierwsze miejsce Dawid Milke. Papierów nazbierał dzisiaj.
Nie no, teraz już ściągnę rękawiczkę.
Gratuluję.
Dziękuję.
Super.
Teraz?
Proszę, mogę, że pani popilnować?
No co? No bo ja
Gdzie to było nie
Tak wie właśnie wszyscy.
No. Dobra, idę na górę. To idź. Zobacz, to ty.
Kurde. Spotkanie pod wyciągiem.
Jak to się dzieje, Bartek, że tam gdzieś czasami mam
Po co nie biją w górę, bo ja nie rozumiem.
Jest e, Oliwia i Kuba.
Brawo! Po ślubie.
Moje lordowskie nazwisko Gonda.
O, proszę. Don Vito Gor Gonda z tych Corleone. Słuchamy.
Dobra. Właśnie. Czy ty?
Cisza.
Patryku.
Umilknie na wieki.
Jest przeciwny temu związku. Chyba w tym przypadku nikogo nie ma, więc zostaliście małżeństwem. Możesz pocałować. Nazwiskiem albo księciem. Księciem, jak dziecko. Obecną Oliwię. I ślubuję, i ślubuję. A wiesz, o czym mówię? Tak. Jak ja nie lubię tych Dobra.
Widać, że zebraliśmy się tu nie wszyscy.
Machajcie. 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 Machaj.
No.
Kolonie Keja w dwa tysiące trzynastym roku otrzymuje Milkę. A tytuł Miss Kolonii Keja w dwa tysiące trzynastym roku Zimowiska otrzymuje Marysia. Który to tytuł z kolei?
Marysia!
Telewizyjna. Dobrze, dziękuję. Jeszcze
Idę. Idę.